Co tu jeszcze mamy? Warmińsko-Mazurski Urząd Wojewódzki, Centrum Zarządzania Kryzysowego, Związek OSP. Jest sikawka wodna, sikawka konna. Dajcie znać, co jest w tych garażach. Czy tam są samochody podziałowe? Chyba tak. Chyba tak. Co my tam mamy? Są jakieś. O, tu jest budynek. Komenda Wojewódzka wejście. Ładny budynek, co? Bramy. Ciekawe, czy bramy są otwierane. Czy bramy są otwierane ręcznie, czy elektrycznie. Na JRG4 były bramy, że konserwator zabytków nie kazał ich przebudowywać, ale ostatecznie to zostało zrobione. O, ładny budynek. Zobaczymy. Michał Lęgowski, poeta ludowy, piewca polskiej w armii. Idziemy dalej. Przejdziemy sobie w ten sposób. Tu co mamy, mordeczki? Wygląda mi tu. Możliwe, że tu są pokoje strażaków. Czy nie pokoje? Okej. Ten najładniejszy budyneczek do tej pory, jaki widziałem tu obok. No i McDonald's. No i rozkminka. Czemu te McDonaldy przy jednostkach? Centrum Powiadomienia Ratunkowego. O, rozkmina taka przy węzłach komunikacyjnych. W miejscach właśnie tak usadowione są te jednostki, żeby był optymalny dojazd do każdego miejsca. Tu też duże skupisko ludzi. Tu mamy samochody, garaże. Jednak tu garaże są. Centrum Powiadomienia. O, więc tam wojewódzka, tu garaże. Tutaj widzę jakieś samochody. Tutaj jedyneczka. 301. Olsztyn, jakiś sopik. Idziemy sobie dalej. Jest ładny budynek. Tu mamy samochody, ale to chyba komendowe. Więc dajcie znać, w którym miejscu jest jednostka, w którym miejscu komenda. Tak wygląda to. Czy to jest jednostka, czy to pod komendę podlega? Nie wiem. Dobra. Dobra, idę z drugiej strony zobaczyć. Ale stawiam, że tu jest podział bojowy. Idę z drugiej strony zobaczyć. Hop.